Cześć, witam serdecznie w pięćdziesiątym czwartym odcinku serii e, Moje polskie winyle. E, słuchajcie, e, ta wokalistka, bohaterka tego odcinka zaczynała swoją karierę w latach sześćdziesiątych. Najpierw wygrała słynny drugi Festiwal Młodych Talentów w Szczecinie, a potem występowała w różnych zespołach. Począwszy od zespołu Dramlersi, to lata sześćdziesiąte, później e, występowała w Tarpanach, aż w końcu na początku lat siedemdziesiątych wystąpiła w grupie A B C. To z nimi wylansowała wielki przebój Napisz proszę. Natomiast e, już, e, natomiast już w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym poszła własną drogą i rozpoczęła karierę solową. Bohaterką tego odcinka jest Halina Frąckowiak i jej pełna winylowa dyskografia. Debiutancki album Idę ukazał się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym i zawierał takie hity jak Bądź gotowy dziś do drogi czy Panna Pszeniczna. Oczywiście również Bawimy się w życie. Ciekawost-, ciekawostką jest na tej płycie fakt, że e, e, dwa utwory na tej płycie pochodzą e, ze śpiewogry Na szkle malowane, które będzie omawiane za jakiś czas. I tutaj na tym debiucie również e, te utwory zamieszczono. Numer katalogowy S X L tysiąc pięćdziesiąt pięć. To jest debiutancka solowa płyta Haliny Frąckowiak. O tę płytę muszę powiedzieć już jest dosyć ciężko. Ona już jest dosyć droga na rynku wtórnym. Przynajmniej jej cena cały czas rośnie. Moi drodzy, Muza Stereo, niebieski label S X L tysiąc pięćdziesiąt pięć. Drugi album em, Gejra ukazał się, em, ukazał się, moi drodzy, e, patrząc po numerze katalogowym, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym. Ale tutaj już em, towarzyszy Halinie Frąckowiak chociażby legendarny muzyk i lider grupy S B B Józef Skrzek. No i jak na Józefa Skrzeka przystało, jest to płyta bardzo progresywna i psychodeliczna. Ciężko znaleźć em, wielkie przeboje na tej płycie, bo tutaj właśnie główny popis daje sam Józef Skrzek, a płyta jest okraszona wspaniałym wokalem Haliny Frąckowiak. Tak wygląda album Gejra. Jest to drugi solowy album Haliny Frąckowiak i tutaj, moi drodzy, em, e, Takie utwory jak Wzejdę polnym makiem czy Brzegi łagodne. Płyta bardzo progresywna, całkiem inna od reszty twórczości Haliny Frąckowiak. Również Niebieska Muza stereo, proszę bardzo, okładka do podklejenia, siedemdziesiąty siódmy rok. Kolejny album Haliny Frąckowiak to um, Ogród Luizy. Płyta po raz kolejny nagrana z Józefem Skrzekiem, ale jeszcze na te wielkie przeboje Haliny Frąckowiak musieliśmy trochę poczekać. E, Tutaj zmiana wytwórni, to znaczy dalej wydała to Muza, natomiast już na innym białym klasycznym labelu S X dwa tysiące trzysta czterdzieści sześć. No i tutaj takie przeboje jak Podróż z ukochaną czy Kolenda dziecinna. Również tutaj Józef Skrzek się pojawia. E, oprócz tego Hubert Rutkowski. Proszę bardzo, e, numer katalogowy dwa tysiące trzysta czterdzieści sześć, co sugeruje, że jest to płyta już z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego. Ale jeszcze mamy tutaj klasycznego kogutka, biały label Muzy. Czwarty album to tak naprawdę pierwsza przebojowa płyta Haliny Frąckowiak, bo utwór tytułowy z tej płyty wydanej w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, tym razem przez Wifon, Serca Gwiazd, e, autorstwa e, Jarosława Kukulskiego, jeżeli chodzi o muzykę, stał się naprawdę wielkim, wielkim przebojem. E, Serca Gwiazd wyszły w roku osiemdziesiątym trzecim. Ta płyta wygląda w ten sposób. I nagrany tutaj jest jeden cover. Pamiętam ciebie z tamtych lat z repertuaru Krzysztofa Krawczyka. Uważam, że e, wersja Krzysztofa Krawczyka jest dużo, dużo lepsza. Halina Frąckowiak, czwarty album Serca Gwiazd. E, tutaj przy okazji klasyczny label firmy Wifon L P zero pięćdziesiąt jeden. I w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym uważam, że ukazała się najlepsza płyta w dyskografii Haliny Frąckowiak, płyta zatytułowana po prostu Halina Frąckowiak. Dla tych, którzy yy, myśleliby, że jest to pierwsza płyta solowa Haliny Frąckowiak, powiem nie, jest to piąta i ostatnia na winylu. Halina Frąckowiak dzisiaj już dosyć rzadka. Tutaj klasyki, Tin Pan Alley, Mały Elf, Jak pięknie by mogło być, Papierowy Księżyc, Dancing Queen, wspaniała płyta, która, która